Cześć wszystkim, Turbo Podlasiak, kolejny odcinek, Włodek Młody. W dzisiejszym odcinku pan Gardocki.
Michał, to jest.
Gardocki Michał, witam cię serdecznie. E, dostałem dzisiaj takie delikatne przedstawienie ciebie przez, przed e, nagrywanym odcinkiem. Ksywka Messi podobno, tak?
Stara ksywka, z dawno i nieprawda.
Dawno i nieprawda. E, ale słuchaj, no ale ksywka pozostała, tak? To mimo wszystko coś musi.
No, w niektórych kręgach może nadal się utrzymuje, nie? Ale
E, dostałem też takie info, że najbardziej waleczny zawodnik w drużynie Waleczne Orły, czyli naszej nowej drużynie w Podlaskiej Lidze Piłkarskiej, tak?
z grzeczności nie zaprzeczę o tym fakcie.
E, pozycja na boisku?
<laughs> Powiedzmy, że preferuję środek, tak? Bardziej środek do przodu.
Preferujesz. A gdzieś duże boisko grane?
E, nie, żadnego doświadczenia tak jakby piłkarskiego z dużego boiska. Wszystko to jest czysta amatorka, tak.
Czyli typowe, pod, ty, typowe podwórkowe, tak?
Tak jest. Tak.
Rozumiem. Mam nadzieję... O, witam dzisiaj, tutaj nowy gość do nas podszedł. Cześć. Ale Konrad zaraz będzie. Pan kierownik, tak? Zobacz, już tam leci.
Konrad z panów myślę.
<laughs> Michał, mam nadzieję, że dzisiaj poradzisz sobie z naszymi konkurencjami perfekto.
Mam taką samą nadzieję. Pogoda trochę nie sprzyja, wiatr jest mocny, porywisty momentami.
Ja ci powiem tak, jeszcze nie, jeszcze nie było takiego zawodnika, który powiedział, że pogoda nam sprzyja.
Trzeba brać poprawki. Brać poprawki.
<laughs>
Słuchaj, a jeszcze jedno pytanko na koniec. Czy ty oglądasz Turbo?
Regularnie nie, ale swoje obejrzałem i co nieco liznąłem, więc e, mam nadzieję, że wszystkie konkurencje przynajmniej na jakimś podstawowym poziomie ogarnę.
Liźnijmy to więc. Proszę bardzo. Ale on to ma. Młody jeszcze niedogrzany, ale spokojnie.
Widziałem, widziałem co nieco potrafi.
Ale waleczny orzeł też co nieco potrafi.
A!
<laughs> Widziałeś? Mówiłem.
Przeczytał! <laughs> Przeczytał!
Michał, konkurencja numer dwa. Szybko lecimy. czterdzieści pięć sekund na wykonanie tego zadania. Slalomik między słupkami i wybór należy do ciebie, co potem. Czy strzał w pustą bramkę, czy strzał w małą bramkę, czy z bramkarzem. Za każde, wiadomo, z poziomem trudności doliczamy sekundy.
Z bramkarzem jedziemy.
To mi się podoba.
Sapola, Sapola. Możesz dobić, możesz dobić, pozwala. Ale je...
On to ma!
Jezus Maria!
On to ma!
On to ma! Tu za wiele tłumaczyć nie trzeba. Jak ty się czujesz w tej konkurencji? Strzelasz w walecznych czy nie?
Zobaczymy, jak wyjdzie. Eee, nie jako pierwszy, pierwszy ma nasz kapitan Mateusz.
W walecznych orłach to strzela. Rozumiem?
Człowiek najbardziej odpowiedzialny, człowiek od każdych zadań.
Ty jako drugi.
Tak ja jako starszyzna drużyny.
<laughs> Słuchaj, trzy próby, jesteś gotowy?
Tak jest, idziemy.
Młody też jest gotowy.
Czyta.
Teraz powiem ciekawostkę.
Tak.
Przed obroną karnego przypomniałem Mistrzostwa Świata, gdzie strzelił Messi do trzynastego.
<laughs>
Tylko nie ta noga, młody, nie ta noga.
I weź tutaj jesteś od najlepszych.
Waż, ważne, mie- wa, ważne miejsce.
Ale szanujemy przygotowanie Dawida do programu, tak?
Pewnie, pewnie.
Wyciągane, konsekwen...
Nie mam pytań.
Wyciągane konsekwencje? Michał, chodź na chwilę ze mną, ja ci coś podpowiem.
Ach.
Było prawo, było lewo, spróbujmy może środek.
A co jeśli mnie, wiesz, zrobi masterminda?
Zrób po swojemu, zrób po swojemu.
I czyta. <laughs> Dobra.
I to przeczytał.
Dobrze, za próbę, tak?
I to przeczytał. Za próbę dam punkt.
Co? Nie, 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 nie będziemy e, raz za razem punktów dodatkowych ładować. To nie przystoi.
Jeśli nie przystoi, proszę państwa, no to nie przystoi, no.
To nie przystoi, lecimy dalej.
Michał mówi, że da radę. Ekspresowa poprzeczka, pięć prób, każda jedna po drugiej.
Jedziemy.
Michał, ja ci powiem tak, przychodzą ludzie do programu i mówią, proszą mnie wręcz, żeby punkty dodawać. A ty nie chcesz, słuchaj.
<laughs> Widzisz? Wyjątkowy odcinek. <laughs>
Mam nadzieję, że wyjątkowe wykonanie. Za tą ostatnią dam plus pięć.
Jedna.
Może być?
Pewnie.
Dokładnie, tu już nie ma dynamka, jak tu fajnie nazwałeś. Eee, trzy próby trafienia w słupek. Za spojenie pięć punktów dodatkowych.
Będziemy celować w spojenie.
Ja to szanuję. Spokojnie, panie Michale, spokojnie. Proszę sobie ustawić piłeczkę. Wszystko na gwizdek, bez dynamka, jak to mówimy.
Aj, paskudnie, paskudnie!
Jak powiedział, tak robi. Celuje, celuje.
Nie.
Było blisko, było blisko. Tyle, tyle brakło.
Michał, krętaczka. Kolejną konkurencją, która jest do wykonania przed tobą. dwadzieścia punktów bez odbicia, dziesięć z odbiciem. Ja ci powiem tak, nic ode mnie dzisiaj nie chcesz, ale ja coś zaproponuję. Stanę tam sobie z młodym, możemy za punkt dobić, jeśli by nie leciało. Czy ty sobie życzysz?
Pewnie. Oczywiście.
No to proszę bardzo. Jeden masz. Ale proszę na narożniku ustawić, nie oszukiwać.
Oczywiście. O!
Masz dwa! Masz dwa!
Spadło, jest! O nie. Dobrze.
Masz trzy! Konkurencja kolejna, którą jest żubrze oko. Powiem ci tak. Niestety pięćset złotych już spadło. Więc do zaoferowania mogę ci tylko dać to, że po prostu jak trafisz pięćdziesiątkę, to będziesz bliżej wygrania tego programu, tak?
To jest wystarczająca nagroda.
E, dokładnie. Laury, sława, wiesz o co chodzi, tak?
To jest, tak jest.
Michał, to zdecydowanie jest za mocne.
Ja!
O taką poprawkę mi chodziło! Masz dychę! Ale ona idzie, ale ona idzie! Jest trzy dyszki! Brawo, Michał!
Tego się, tego się nie spodziewałem.
Ja też nie! Ja też nie! Mówisz poza kamerami, że laga to jednak nie twoja konkurencja.
Nie, to nie jest moja mocna strona.
A z, z jakiego powodu?
<laughs> Po prostu.
Nie dokopiesz?
Eee, kopytko nie zostało stworzone, żeby mocno kopać. <laughs>
Słuchaj, udo jest, mi się wydaje, że wszystko do tej konkurencji powinno być, nie?
Zobaczymy, zweryfikuję sytuację. Zobaczymy, jak będzie szło.
Posłuchaj, przypomnę ci tylko punktację za lagę eksperta. trzydzieści punktów bez odbicia, dwadzieścia z jednym odbiciem, dziesięć z wieloma. Za małą bramkę masz pięćdziesiąt punktów, jak trafisz młodego, ja ci powiem, naprawdę też srogo zapłacę.
<laughs> Dobra.
Już wiedziałem, o czym mówisz.
To jest. To nie jest to ułożenie. Dramat.
Powiem tak, żarło, żarło i zdechło.
I zdechł, tak jest.
Michał, tak jak mówisz, nieformalna linia, e, pięć strzałów do konkurencji panu Bodziu w okno, czyli do płachty z dziurami, ale zanim płachta z dziurami, to mam dla ciebie pytanka. Takie delikatne, rozluźniające. Słuchaj, przede wszystkim to sam siebie zapytam, bo doszły mnie słuchy. Mm, powiedz mi, co jest lepsze? Biedronka czy Lidl?
O matko. <laughs> Dyplomatycznie czy niedyplomatycznie?
No, słyszałem, że jesteś kierownikiem któregoś ze sklepów, więc, <laughs> więc powiedz dyplomatycznie.
Dyplomatycznie mam powiedzieć, oczywiście, że Biedroneczka.
Biedroneczki to w gromeczki, tak?
<laughs> Dyplomatycznie, a resztę możemy rozmówić poza kulisami. <laughs>
Jasna sprawa. Słuchaj, Michał, mam tutaj e, też takie informacje ogólnie, że ty na boisku przede wszystkim, tak jak widzę zresztą, jesteś pogodnym facetem normalnie, tak? Kierujesz się zasadą fair play, tak?
Z reguły tak.
To jest najważniejsze, mi się wydaje, tak? Bo jednak mimo wszystko tutaj bawimy się w tą piłkę, tak?
Tak jest.
Nie gramy jakoś zawodowo czy coś, nie gramy dla pieniędzy, tylko gramy po prostu for fun, tak?
Tak jest.
Więc for fun zadaję ci pytanie kolejne. Jak ci się spodobało rozstrzygnięcie wczorajszego finału Ligi Mistrzów?
<laughs> Bluza tam leży, taka czerwona, jeśli kamera sięgnie. To jest mój cichy protest. <laughs> To jest mój cichy protest, na tym zakończmy. Manchester jest tylko czerwony.
Specjalnym takim...
<laughs> Aczkolwiek, żeby nie było, panowie zasłużyli, tak? Bądźmy, bądźmy realistami, zasłużyli.
Też, też mi się, też mi się wydaje, że przede wszystkim zasłużył na to Guardiola, tak?
To jest.
Który już jest w tym klubie od kilkunastu lat i który po prostu ten, no, no to, to, to wisienka na torcie tak zwana, tak?
Wypracował to, tak? Nie oszukujmy się, tak jest. Tak jest.
Truskawka, przepraszam. Panie Tomku, przepraszam, tak?
Ja, jak, jakkolwiek mnie to boli, to trzeba przyznać, że zasłużyli, tak, tak jest.
Zasłużyli. Dokładnie. E, Słuchaj, kolejne pytanko do ciebie jest następujące. Szejkowie z Etihad byli na ostatnim meczu Walecznych Orłów i złożyli propozycję wykupienia ciebie z klubu. Co ty w tej sytuacji zrobisz?
Moja lojalność sięga poza granicę, żadne petrodolary mnie nie wykupią, nie.
Nie kupią to żadne, żadne arabskie pieniądze tego nie kupią.
Waleczne orły, <laughs> to jest.
Michał, szanuję bardzo. Zapraszam do wykonania konkurencji.
Dobra.
Pamiętaj, że za trytytkę również płacę.
Nie będziemy zrywać.
Takich ludzi sz- szanujemy, prawda, panie kamerzysto? Oczywiście. To w końcu... Wróć. Ale są tu... To było dobre, to było dobre, Michał.
To było dobre, nawet było tam, gdzie celowałem.
Może powtórzymy. No to może pocelujmy jeszcze raz. Ale jeszcze jeszcze Obróbkę masz.
Mam jeszcze jedną?
Proponuję tak. Dwa wdechy. Kto w Czerwonych Diabłach najlepiej kiedyś y, y, rzuty wolne wykonywał?
Ojej. Nie wiem, chyba poszedłbym do Beksa.
No też mi się wydaje, że chyba Beck to jednak legenda, tak?
Kręcić, nie?
Tak. Piralkiem takim, tak? Da się?
Da się.
Lecimy.
Coś w tym było, nie?
Słuchaj, mi się wydaje, że żeby tam było pusto, to tam by się zmieściło, nie?
Pewnie, pewnie.
Na punkt.
<laughs> Dwa.
Może być.
Lecimy. <laughs>
<laughs> Mam w którymś teraz sobie ręku gwizdek. Sobie przekładam właśnie w tym momencie. E, powiem ci, że jest sztywna zasada, że wszyscy zawsze wybierają prawo. A ja ich trochę tak, wiesz, <laughs> delikatnie, jak to mówię, biorę pod włos. E, więc e, powiem tak, jeśli trafisz, e, powiem tak, masz do wyboru teraz. Czym byś chciał żonglować?
Hmm.
Którą piłeczką?
Może dla zabawy z myłką. Nie, nigdy tak nie próbowałem.
Z myłką? No to jak trafisz gwizdek w ręku, to, trafi, to, to żonglujesz z myłką.
Pewnie, żeby zasad nie łamać i że sobie to wymarzyłem, twoja prawa.
Masz zmyłkę!
<laughs> Lecimy.
Jesteś gotowy?
To jest.
trzy, dwa, jeden. Michał, to było całkiem niezłe. Ja nie spodziewałem się, że u ciebie lewa funkcjonuje.
Ja też się nie spodziewałem.
Michał, chciałeś już od samego początku, mówisz i masz. Dobrnęliśmy do tej konkurencji, na którą czekasz, tak?
Udało się, tak jest.
Słuchaj, kopnięcie łosia. Tak się nazywa. Czy ty miałeś do czynienia? Łoś kiedyś kopnął, czy nie?
Nie, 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 całe szczęście nie. Tylko jakaś może kubka świnka.
Całe szczęście nie. A, sarna jakaś, tak?
<laughs> E, ewentualnie. <laughs>
<laughs> Okej, słuchaj, pięć przysiadów, dziesięć pompek, piętnaście obkręceń. Mała brameczka za trzydzieści, normalna bramka za dwadzieścia. Jesteś gotowy?
To jest.
Lecimy.
Lecimy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I teraz to, co wokół piły, nie wokół słupka.
Wokół piły.
Raz, dwa, osiem, dziewięć, dycha,
To, co to najlepsze? Są, za, są zawirowania, są zawirowania.
czternaście i jak orzeł teraz, jak orzeł, jak orzeł. Ale on leci, ale on leci.
Jest!
Polski bielik, bielik z Tatr.
Michał! Widać, że ciebie łoś nie kopał.
<laughs> No nie?
A nawet jakby kopnął, to i tak nie miałby szans.
Nie, nie oszołomiłby.
Nie. <laughs> Trochę odporności jest.
Słuchajcie, człowiek bez błędnika, Michał Gardocki, Waleczne Orły, nie do przekupienia przez arabskich szejków. Zrobił naprawdę dobry wynik. Michał, jak się bawiłeś u nas w programie?
Świetnie, świetna zabawa, świetna konkurencja, fajnie przyjść w wolną niedzielę, złapać trochę świeżego powietrza.
Przy okazji sumę zaliczyć, tak?
Tak jest to.
Dwa, dwa w jednym.
Pośpiewać można poza kulisami, nie? Super, naprawdę.
Słuchajcie, takich orłów nam trzeba w programie. Michał, dziękuję ci bardzo.
Dzięki wielkie panowie.
Dzięki.
Dzięki młody.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się.